Cześć, jestem Julka i witam was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na niekomfortowe książki part dwa, e, ponieważ już kiedyś nagrywałam taki film i teraz postanowiłam trochę odświeżyć to, ponieważ e, wpadło mi dosyć sporo właśnie tych takich niekomfortowych książek, także bez zbędnego przedłużania. Pierwszą książką będzie Dom Sióstr Marnotrawnych, czyli książka, którą skończyłam kilka dni temu, dwa dni temu w sumie. Jest to książka opowiadająca o siostrach, które, mm, trzech siostrach, które kiedyś zaginęły na cały miesiąc i wróciły po tym miesiącu z ranami na szyi, takimi, wiecie, jakby miały podcięte gdzieś tam tutaj. I e, nie pamiętają w ogóle tego czasu, gdzie one były przez ten cały miesiąc. Tam oczywiście to była bardzo głośna sprawa e, tych, e, tych sióstr, e, wszędzie się je szukało, wszędzie były w mediach i tak dalej. No i kiedy one właśnie wróciły tak dosyć niespodziewanie nagle, e, no to takie to było zniknięcie bardzo tajemnicze, bo tam też e, niektóre z tych sióstr, w sumie chyba jedna, ta, ta siostra najstarsza była już w takim wieku, że no raczej powinna pamiętać, co się stało, a ona właśnie też straciła tą pamięć, wszystkie straciły pamięć. No i tak naprawdę kręcimy się wokół tego um, trochę zniknięcia, w sensie one później e, w dorosłym życiu e, stają się, m, te dwie siostry, bardzo popularne. Jedna jest taką e, bardzo popularną em, jakąś tam chyba gwiazdą rocka, coś takiego, w sensie ona coś śpiewa, e, druga jest jakąś tam modelką. E, w każdym razie robią ogromną karierę, są naprawdę bardzo, bardzo popularne. Ta trzecia siostra jest jeszcze dosyć młoda, w sensie chodzi do szkoły, mieszka z matką, bo też właśnie ich ojciec już nie żyje. No i tak naprawdę kręcimy się trochę wokół tego, że już teraz nagle próbują sobie trochę przypomnieć, właśnie głównie ta jedna siostra, trochę sobie przypomnieć, co się stało wtedy, kiedy one zniknęły. Tam też pojawia się pewien tajemniczy facet z taką, wiecie, dziwną maską, w sumie czaszką na twarzy. No i on właśnie też trochę śledzi te siostry, tam próbuje je też w sumie zabić, więc tak, więc to jest takie dosyć dziwne, bardzo dziwne. No i kiedy już wchodzimy trochę w bardziej takie, coraz bardziej w las, jeżeli chodzi o rozwiązanie tej sprawy ich zniknięcia, no to, to zaczyna się naprawdę robić dziwnie, bardzo tak niekomfortowo, tak um, ciężko mi to określić, po prostu było to takie dosyć specyficzne. W ogóle sama książka jest świetna oczywiście, zakończenie też jest dobre i cała ta otoczka, ta sprawa, jaka tam wynikła z tego wszystkiego, jak, gdzie one były wtedy, kiedy ich nie było, jest bardzo, bardzo ciekawe. Tam też jest dosyć spory plot twist pod koniec, więc ogólnie bardzo fajna książka, ale faktycznie gdzieś tam ten klimat tej, tej zagadki i tego, jak dalej idziemy w las z tą zagadką i jak ona się rozwidla, no to, to było dosyć niekomfortowe, takie oślizgłe, w sensie, że aż momentami takie czuło się e, dreszcze, jak się o tym czytało. Także em, bardzo fajna książka, ona akurat z, tych, z całego tego zestawienia chyba jest najmniej taka e, niekomfortowa, ale mimo wszystko według mnie e, no łapie się jednak w te ramy. Drugą książką będzie Co porusza martwych i to jest książka dla mnie trochę taka niezrozumiała, w sensie ona jest taka trochę jakbyśmy czytali o jakimś śnie, e, taka bardzo pokręcona, a przy tym właśnie bardzo taka niekomfortowa, bo mamy tutaj em, świat, znaczy świat, w sumie mamy tutaj em, dom Asherów, do którego przyjeżdża były żołnierz, tam odwiedzić swoją em, koleżankę, która umiera i cała jej choroba jest bardzo dziwna i ten żołnierz trochę próbuje rozwiązać, e, jak ona zachorowała i może też e, jakby ją można było uratować. No i ogólnie cała ta choroba jest bardzo dziwna i on zaczyna dostrzegać pewne takie em, zależności, dlaczego ona jest chora. No im dalej próbuje rozwiązać trochę tą zagadkę, no to e, idziemy właśnie w takie dosyć niekomfortowe rejony. Jest tam też takie tajemnicze jezioro, są króliki, które po zastrzeleniu one nagle ożywają, w sensie dalej żyją po prostu. No generalnie cały klimat jest bardzo taki niepokojący, bardzo taki duszny. E, mamy tutaj też em, bardzo dużo motywów, jeżeli chodzi o pleśń, o grzyby. Mam wrażenie, że w ogóle w tym sezonie e, bardzo dużo jest takich książek związanych właśnie z tymi grzybami, z tą pleśnią, z tym takim, wiecie, e, zawilgoceniem. E, I tak też tutaj mamy w tej książce. To też jest taki klimat książki, gdzie wszystko się dzieje za e, mgłą na przykład. I jest to książka właśnie taka dosyć... E, taka budująca napięcie, ale im dalej to właśnie ona jest taka oślizgła, taka też niekomfortowa, taka em, wręcz troszeczkę niemiła, jeżeli chodzi o czytanie, ale też jednocześnie się ją czyta i się chce poznać dalej tą historię, więc ogólnie dosyć ciekawa pozycja, ale taka bardzo, bardzo dziwaczna. Następnie, następne dwie książki są dosyć podobne, dlatego ja je tutaj od razu dam razem. Mamy tu Niegodne i Ekstazie. Są to książki opowiadające o sekcie e, jakiejś tam, nie wiemy w sumie, co te osoby wyznają gdzieś tam w tej, w tej jakiegoś boga, ale my za bardzo nie wiemy jakiego. No i w Niegodnych mamy klasztor, w którym są same kobiety e, i siostra przełożona, która nad nimi sprawuje taką pieczę, a tutaj znowu mamy e, przystań, miasto, w którym e, żyją właśnie kobiety i mężczyźni, no i tam e, mężczyźni są jakby takim, powiedzmy, guru. Z tym, że robią taką trochę złudną, um, złudne poczucie dla tych kobiet, że one są świętymi, bo tam wybiera się święte. E, tutaj zarówno, tu mamy właśnie święte, a tutaj mamy um, godne po prostu, e, ale w większości są to po prostu niegodne dziewczyny. No i zarówno tutaj, jak i tutaj myśl, myślą, że są ostatni na świecie. W sumie to za bardzo nie zostaje sprostowane, więc może tak jest. E, tak, i tutaj właśnie, i tutaj mamy e, bardzo te kobiety źle traktowane, w sensie tutaj siostra przełożona je wręcz torturuje, tu są różne obrzędy, które e, sprawiają, że one właśnie są torturowane e, za jakieś najmniejsze przewinienia, tak samo są bite. Em, Bardzo takie niekomfortowe rzeczy są tam pokazywane, bardzo przemocowa jest ta książka. Tak samo tutaj, bo tutaj też mamy dużo tych obrzędów, szczególnie jeżeli chodzi o te święte, które są tam wybierane, no to wokół tych świętych faktycznie e, tak samo te obrzędy, te tortury, te różne takie e, dziwne zwyczaje są e, pokazywane, gdzie te kobiety po prostu są cały czas bite, ośmieszane. No generalnie jeżeli chodzi o tą i o tą książkę, są bardzo, bardzo podobne w tej tematyce, bo jednak i tutaj, i tutaj mamy dużo przemocy, dużo brutalności, e, dużo takiego po prostu znęcania się. No i zarówno tutaj, jak i tutaj po prostu się w pewnym momencie um, jakaś z bohaterek budzi z tego takiego letargu, e, no i zaczyna dostrzegać, że to nie jest normalne. Także e, obydwie książki są bardzo niekomfortowe pod tym względem, że jednak e, my też czytając tę książkę czujemy taką bezsilność, że jednak e, fajnie by było, jakby te bohaterki trochę szybciej się obudziły z letargu, szybciej zaczęły coś robić, szybciej poprawiły tą swoją sytuację. No niestety tak się nie dzieje i to jest właśnie takie, myślę, że niekomfortowe jest to, że taką właśnie bezsilność czujemy, że musimy czytać o tej przemocy, o tym ogromie przemocy, o tym, co e, na przykład, no wiadomo, w dzisiejszych czasach to w ogóle no nie, <laughs> no absolutnie nie ma mowy o czymś takim, ale em, no, że to nie jest gdzieś tam piętnowane, to jest faktycznie e, i przerażające, i takie właśnie e, no po prostu bardzo niekomfortowe. Dla mnie te obydwie książki były takie bardzo właśnie em, odpychające wręcz, wręcz jeżeli chodzi o treść, a jednocześnie chciałam je poznać coraz bardziej, w sensie po prostu coraz bardziej z rozdziału na rozdział chciałam poznawać je bardziej. I też poniekąd one są satysfakcjonujące pod tym względem, że one faktycznie później te bohaterki się budzą i e, gdzieś tam taką czasami e, w zasadzie bardziej w ekstazie jest taka e, motyw takiej zemsty. E, w Niegodnych raczej nie, ale tutaj faktycznie jest. No i e, w Niegodnych e, zakończenie jest bardzo, bardzo niekomfortowe, takie no, że zostaje naprawdę na długo w głowie. Następnie mamy Mexican Gothic i to jest kolejna pozycja taka dosyć nieoczywista, powiedziałabym, bo to jest taki horror z elementami grozy, ale dla mnie ta książka była dziwaczna i samo um, rozwiązanie jakby tej zagadki w tej książce też było dla mnie takie dziwaczne i jak e, faktycznie się ono pojawiło, było niekomfortowe i na pewno też nieoczywiste, w sensie e, ja chyba się nie spotkałam z czymś podobnym w innych książkach, w sensie em, sam motyw znam z innej książki, ale e, samo rozwiązanie, w sensie jeżeli chodzi o te takie e, wewnętrzne, rodzinne sprawy, no to dla mnie to był trochę taki szok. E, w każdym razie mamy tutaj opowieść o Katalinie, która em, wychodzi gdzieś tam za, za mąż, za jakiegoś faceta, no i e, ona wysyła nagle do swojej kuzynki taki bardzo dziwny list, em, z którego wynika tak jakby ona była chora, w sensie um, psychicznie, bo ona tam jakieś pisze o demonach jakichś, że ona widzi jakieś dziwne rzeczy i tak dalej. No i e, nasza główna bohaterka wyjeżdża właśnie do, do tej Kataliny, ją odwiedzić. No i kiedy przyjeżdża, okazuje się, że ten cały dom jest bardzo dziwny, bardzo dziwni ludzie tam mieszkają, e, są tam dziwne zasady. No i przede wszystkim ta nasza główna bohaterka zaczyna widzieć dziwne rzeczy, bardzo dziwne rzeczy.
w nocy przeważnie, ale też i za dnia w sumie się zdarza. No i ona też czasami już nie wie, czy ona śni, czy ona nie śni, czy to się dzieje wszystko naprawdę, czy się nie dzieje. Do tej Kataliny też ma taki dosyć um, utrudniony dostęp, bo e, może z nią spędzić tam chyba tylko, nie wiem, z piętnaście minut raz na kilka dni i to też pod nadzorem, e, więc no dzieją się tam naprawdę dziwne rzeczy. E, no i im dalej idziemy, tym one się po prostu jeszcze dziwniejsze robią i później te takie senne majaki, ten taki, ta, tę fabułę taką senną, no zaczynamy po prostu rozumieć. I tak, i to idzie naprawdę w dziwną stronę, w bardzo niekomfortową stronę, jeżeli chodzi o te stosunki między tą, w tej rodzinie. No, bardzo, bardzo dziwne, więc jeżeli lubicie takie książki horrory z elementami grozy, no to ta książka będzie idealna, bo ona też jest właśnie taka nieoczywista um, i na pewno wywoła w Was chociaż minimalny taki niekomfort. Kolejną książką będzie Mój rok relaksu i odpoczynku. Jest to też dosyć nieoczywista pozycja tutaj, bo ta książka teoretycznie nie ma w sobie nic takiego, w sensie na pierwszy rzut oka, bo tutaj mamy opowieść o kobiecie, która po prostu w wyniku no takiej no depresji po prostu, ona postanawia spędzić cały rok na spaniu i nic nie robieniu. I żeby, wiadomo, spełnić gdzieś tam um, tą swoją zachciankę, ten swój plan, no to bierze naprawdę horrendalne leki, e, horrendalne ilości różnych leków psycho, psychotropowych, e, które sprawiają, że ona po prostu śpi. I to jest z jednej strony niemożliwe, wiadomo. Z drugiej strony mamy też tutaj postać tej terapeutki, która ogólnie w audiobooku moim zdaniem świetnie jest przedstawiona, bo jest tak um, trochę prześmiewczo wręcz, w sensie, że no widać, że to po prostu um, ta terapeutka też nie jest jakaś e, zdrowa. E, więc e, tutaj też fajnie właśnie było to przedstawione w audiobooku i wydaje mi się, że ta książka, jeżeli chodzi o audiobooka, jest naprawdę dobrze e, przeczytana, jeżeli chodzi o lektora, e, lektorkę, ale mm, jeżeli chodzi właśnie o, o papier, wydaje mi się, że to mogłoby nie być tak dobrze odebrane, jak faktycznie gdzieś tam przez tą, przez to modulowanie głosu w audiobooku. E, W każdym razie jest to książka, która może według mnie też trochę zrobić krzywdę, jeżeli sięgnie po nią, po nią ktoś młody, bo też można ją trochę inaczej odebrać, w sensie można odebrać tę książkę trochę romantyzując ją. A to nie jest książka, którą można by było zromantyzować. Dla mnie ona była trochę niekom- no w sumie trochę, dosyć bardzo niekomfortowa pod względem tego, co sobie właśnie ta główna bohaterka za- założyła. Bo, bo dla mnie na przykład to było trochę, no nie dość, że to jest niemożliwe, to też było to dla mnie takie, szczególnie zakończenie mi się trochę nie podobało, w sensie ono, tak jakby ta główna bohaterka, ona stwierdza, że jej pomógł ten rok spania cały czas, bo ona dosłownie serio śpi cały czas, w sensie ona sobie zaplanowała to i e, z domu wszystko wyniosła, zostawiła tylko łóżka, jakiś tam, nie wiem, jeden komplet, czy tam dwa komplety pościeli, e, ktoś tam zamk- ma zamknięty dom od środka i tylko od zewnątrz można wejść i też ma e, tam znajomego, który e, wchodzi, na przykład jej jedzenie tylko zostawia, e, no i też ją tam e, nagrywa, czy coś takiego, bo on jakiś tam robi em, projekt e, społeczny.
No i ona na koniec, ta, ta bohaterka, jak już ten swój plan ziści, no to ona w sumie tak jakby się cieszy z tego i mówi, że jej to pomogło, a to jest no niemożliwe, żeby coś takiego jej pomogło w jakikolwiek sposób i też e, dla mnie to, w sensie nie potrafiłam sobie chyba troszeczkę tego wyobrazić, a jak próbowałam sobie to wyobrazić, to we mnie to takie dziwne emocje wywoływało, dlatego ta książka jest dla mnie bardzo dziwna i taka no po prostu niekomfortowa i też mi się wydaje, że e, ogólnie po te wszystkie tutaj książki raczej sięgać e, warto od osiemnastego roku życia, ale e, tą w szczególności, tą nawet tak no do dwudziestu nawet plus, bo to jest faktycznie książka, która może narobić wiele szkód. Już ostatnią książką będzie Wyborny trup. Książka chyba najbardziej z tych wszystkich niekomfortowa i myślę, że najbardziej też taka obrzydliwa i książka, która ma prawo najmniejszej mniejszej ilości sp- osób spodobać się niż te poprzednie książki. Mamy tutaj świat, w którym nie ma zwierząt, bo rzekomo jest jakiś tam wirus czy coś takiego. No i nie mamy tych zwierząt, a ludzie chcą jeść mięso, więc skąd wziąć to mięso? Z ludzi. E, więc mamy tutaj farmy ludzi, ludzi sztucznie hodowanych właśnie na ubój, na, na mięso po prostu. E, mamy tutaj właśnie rzeźnie opisane, jak w tych rzeźniach ci ludzie są właśnie przygotowywani do sprzedaży. Mamy tutaj dużo takich, też cała książka jest utrzymana w takim klimacie um, obojętnym, w sensie e, bez emocji jest o tym wszystkim opowiadane. Ja myślę, że to jest bardzo dobry zabieg, bo faktycznie i to sprawia, że ta książka jest niekomfortowa, a jednocześnie nie mamy takiego uczucia, że autorka nam narzuca jakiekolwiek emocje, bo jednak e, nie, ona nam zostawia po prostu e, własną, żebyśmy sobie we własnym zakresie zinterpretowali tą książkę i według mnie to jest naprawdę świetne zagranie, bo to jest książka, którą faktycznie każdy musi sobie sam przeżyć, sam sobie um, odpowiedzieć na pytanie, um, jaki ma stosunek po prostu do tej książki, bo wiadomo, te pierwsze emocje będą raczej takie skrajne, później im dalej w las one jeszcze będą <laughs> bardziej skrajne, no ale po przeczytaniu książki, kiedy sobie wrócimy myślami do, myślami do niej, no to gdzieś te emocje się tak uspokajają i nam się klaruje taki obraz, co myślimy o tej książce. I ja myślę, że naprawdę tutaj autorka no, e, zrobiła naprawdę dobrą robotę, jeżeli chodzi o to opowiedzenie o tym wszystkim tak, bez takich emocji i ja wiem, że też tej książce się trochę zarzuca ten brak emocji, ale moim zdaniem to jest jak najbardziej na plus. E, I co? I to jest książka właśnie, w której dużo jest tam rzeczy takich opowiedzianych, które się po prostu, no, sam w ogóle pomysł jest taki, który się w głowie nie mieści, ale jak czytamy tam na przykład o, um, o tym, jak niektórzy traktują to mięso i tak dalej, to jest naprawdę straszne. Tam też jest e, motyw, w którym e, można sobie kupić człowieka i na przykład jeść go tylko po kawałku na żywca dosłownie, więc to jest coś strasznego. No i głównym bohaterem jest osoba, która jest taka bardzo... Mm, Trochę ciężko powiedzieć tutaj o moralności w takim świecie, ale można powiedzieć, że gdzieś ta moralność w nim jest, e, w tym głównym bohaterze i my gdzieś tą moralność cały czas odkrywamy. Zakończenie jest po prostu miażdżące, bardzo po prostu całą książkę wywala do góry nogami tak naprawdę i całe spojrzenie na, na tą książkę, no ono się automatycznie obraca, więc e, naprawdę warta książka przeczytania, jeżeli się, nie wiem, nie brzydzicie, um, gdzieś was nie jesteście aż tak może wrażliwi, bo ta książka jest naprawdę, ona naprawdę się nie sprawdzi dla wrażliwych osób i to też od razu trzeba zaznaczyć. E, więc jeżeli jesteście w stanie ją przeczytać, to naprawdę warto, bo to jest naprawdę ciekawa książka. Ciekawa książka, ciekawy aspekt przyszłości i przerażająco, może niemożliwy, ale taki, z który gdzieś jesteśmy w stanie sobie po prostu wyobrazić, więc to też jest dosyć mocno przerażające, ale tak jak mówię, jest to bardzo niekomfortowa książka, najbardziej niekomfortowa z tego całego zestawienia. Także co, to już by było wszystko w tym filmie. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Dajcie mi znać w komentarzu, czy znacie jakieś takie niekomfortowe książki i co? I widzimy się w następnym filmie. Cześć!